Naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Moja ulubiona linijka. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Orężny wstanie, hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Oto Hanna Antonina, dzisiaj na moim kanale moja przyjaciółka wieloletnia, Hanna Antonina, autorka powieści. Jaki masz tytuł powieści?
Ostatniej kropli z żył. Antonina Stan. Bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył. Krzyżacka zawierucha, twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Hania jest świetna w patriotycznych pieśniach. Oto mój gość, moja gościni na kanale Migdałowe Atelier.
Na zdrowie. Nie, na zdrowie po polsku, na zdrowie.
Tak, Haniu, czy chcesz coś dodać do kamery, bo zaraz wrzucę ten filmik na YouTube'a.
Jezus, nie. Znaczy tak, no. Nie.
Tak, Hania będzie miała też swój kanał na YouTubie osobny. Mój kanał nazywa się Migdałowe Atelier. Haniu, twój kanał jak się będzie nazywał? Już wiesz, czy dopiero jeszcze?
Ja zostanę przy TikToku.
Zostanie przy TikToku.
Haneczka, Hanexis.
Haneczka Hanexis, też to jest projektantka mody w ogóle, też ona stworzyła kiedyś swój pokaz.
Kim ja kurwa nie jestem.
Człowiek renesansu.
Ale papiery mam tylko na terapeutę, więc no.
Terapeutka zajęciowa.
Tak.
Tak. Dobrze.
Filantrop. <laughs>
Filantrop, terapeutka zajęciowa, człowiek renesansu, pisarka, śpiewaczka estradowa, po prostu moja jedyna ukochana Hanna Antonina.
Tak. Też cię kocham, też cię kocham.
Tak, i wrzucę to na kanał na YouTubie. Dobrze, ja mam to Migdałowe Atelier, ale Hania mnie zachęca do TikToków, że YouTube to już jest...
Zaraz ci, weź się skiepnij papierosa, bo ci zaraz spadnie na sukienkę.
Dobra, o, spadł mi, dobra, muszę kończyć.
No dobra, przewidziałam przyszłość.
No to na razie, pa pa.